Macie czasem takie
Jebane noce, że za cholerę nie da się zasnąć?
Serio, co to kurwa jest? Kładę się, wszystko wyłączone, ciemno, telefon odłożony, a mózg
He he. Nie.
Tym razem, frajerze.
jakby pierdolony serwer do snu był przepełniony. Wszyscy zalogowani, śpią jak aniołki, a ja stoję pod drzwiami jak halo, można? A wszechświat godzin, kurwa.
Spróbuj za sześć
Moje ciało zmęczone jak po całym dniu zapierdalania, a mózg dobra.
Czas na przypały z ostatnich lat.
Leżę i próbuję zasnąć, a mózg mi wrzuca. Pamiętasz, jak kelner powiedział smacznego?
A ty jebnąłeś nawzajem.
Ja pierdolę. I czemu wszystko zaczyna swędzieć dokładnie wtedy, kiedy wreszcie się ułożę? A koc koc to jebany dramat. Za gorąco. Zrzucam.
Zimno. Przykrywam się. Po minucie
Czemu czuję się, jakbym się zajebał w saunie? No kurwa, wybierz jedną temperaturę i daj mi spokój. I czemu mózg uznaje, że trzecia w nocy to idealny moment, żeby zaplanować całe pierdolone życie? Mózg. To teraz kariera, ślub, kredyt, emerytura. Lecimy. Stary, to nie jest sesja coachingowa. Zamknij się. Mam szkołę za cztery godziny. Już nawet nie próbuję spać. Leżę i toczę mentalną wojnę sam.
ze sobą.
Dajcie mi zasnąć.
Zanim naprawdę oszaleję.